Telewizja Master gościła na spotkaniu liderek z kół gospodyń wiejskich z terenu gminy Stoczek Łukowski. Miejscem spotkania była miejscowość Jagodne.
Dzisiaj jesteśmy w Jagodnym, gmina Stoczek Łukowski, na pograniczu województw lubelskiego i mazowieckiego i jest to spotkanie liderów lokalnych, gdzie zwiększamy swoje kompetencje i nabieramy energii, siły na dalsze działanie.
Nasze działanie ma za zadanie podnosić umiejętności liderów lokalnych, czyli głównie chodzi tutaj o koła gospodyń i to już właśnie robimy. Robimy to oczywiście też dzięki współpracy z jednostkami samorządowymi, czyli gmina Stoczek Łukowski, wójt, rada, którzy nam umożliwili, znaczy stworzyli nam miejsca, gdzie możemy takie inicjatywy robić. Natomiast w zmieniających się warunkach, nie wiem, politycznych, społecznych, wymaga od nas się, żebyśmy byli bardziej kompetentni, wiedziały więcej i właśnie tym się zajmujemy. Nasza inicjatywa o tyle się podoba, że dzisiaj gościmy nie tylko koła z naszej gminy, ale również z ościennego województwa mazowieckiego, z Kołodziąża, jak również z gminy Latowicz. Nawet będzie też koleżanka z Łukowa, która również chce się zainspirować naszą inicjatywą. Także chcę bardzo podkreślić to, że wspólne działanie, takie nie tylko organizowanie konkursów, ale również wspólne podnoszenie kompetencji jest bardzo ważne i razem możemy zrobić dużo więcej.
Bardzo fajnie, że są takie warsztaty dla kobiet, dla nas, że możemy sobie tutaj na różne tematy porozmawiać, że możemy nawiązywać współpracę, że możemy to wszystko poszerzać, te nasze horyzonty, nie tylko właśnie jeśli chodzi o gminy, ale też o województwa. Ja jestem z Mazowieckiego, a dzisiaj jestem w Lubelskim. <laughs> Fantastyczne warsztaty. Mam nadzieję, że człowiek wyjdzie, jako ja, jako kobieta wyjdę stąd taka mocniejsza, silniejsza, że być może na więcej takich mnie nurtujących pytań, mnie jako kobietę, będę mogła znaleźć szybciej odpowiedź.
Próbujemy się integrować. Dzięki temu, że zapraszamy dziewczyny nawet z województwa mazowieckiego, ale i z innych województw, mamy szansę poznać je i ich tradycje i przede wszystkim przekazać coś od siebie, tak? Bo każdy pracuje nad czymś w różny sposób, tak, swój sposób. Także mnie jest...
I przyjaźnie, słuchajcie, między kobietami.
Tak, przede wszystkim zawieramy nowe przyjaźnie, nowe znajomości, no i na pewno zawrzemy jakieś nowe projekty, tak?
To jest to. Na pewno wspólne, tak.
Wspólne.
Czyli razem do celu i faceci mogą nam tylko tego pozazdrościć.
Warsztaty rozwojowo wspierające poprowadziła psycholog Izabela Baran, która mówiła m.in. o tym, jak mówić nie.
Głównie po to, żeby troszeczkę dziewczyny wzmocnić, nauczyć ich takiej asertywności. Często nie umiemy powiedzieć nie. Często się boimy, bo boimy się, że ktoś na nas obrazi, albo boimy się, że ktoś może nas nie lubić, tak? Ale to już jak gdyby dzisiaj się będziemy tego uczyć, jak bardzo to gdzieś tam się u nas zakorzeniło w naszym dzieciństwie, tak? Ja dzisiaj dziewczyny troszeczkę popchnę do przodu, żeby nie było to dla nich taką trudnością. Jakby dziewczyny wzięły to wszystko, co będę mówiła, do serca, a potem umiały to wykorzystać w praktyce, tak? Żeby nie bały się podejmować decyzji, żeby nie bały się radzić sobie w trudnych sytuacjach, tak? Ale przede wszystkim, żeby umiały mówić, że nie, żeby umiały powiedzieć, że się z czymś nie zgadzają, bez obaw, nie? To tylko na tym mi najbardziej chyba dzisiaj zależy.
Spotkanie, które odbyło się w Jagodnem, było jedną z pierwszych inicjatyw podjętych przez tamtejsze koło gospodyń i gospodarzy wiejskich.
Koło zostało założone pod koniec marca tego roku, więc jesteśmy bardzo świeżym kołem. Na razie się dogrywamy. Powiem szczerze, ja tutaj się wychowałam i tu nigdy się nic nie działo. Z racji tego, że wiem, że będę tutaj już mieszkać na stałe i moja rodzina, chciałabym, żeby to miejsce było takie atrakcyjne, żeby coś się działo, żeby to nie było tylko takie siedzenie w domu, tylko wyjście do ludzi, zwłaszcza po tej dobie COVID-a, gdzie jesteśmy nauczeni właśnie siedzieć w domu i izolować się. W związku z tym no, to są nasze początki. I mam nadzieję, że będzie coraz lepiej i coraz więcej i będzie o nas głośno.
Kolejne warsztaty dla pań z kół gospodyń wiejskich z terenu gminy Stoczek Łukowski już wkrótce.